Siema, z tej strony Paweł. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam tier listę komedii anime i nie muszę chyba tłumaczyć, o co tutaj chodzi, bo warto wspomnieć, że na tej liście są tylko anime, które skończyłem, więc przejdźmy od razu do tieru D, gdzie trochę anime się koniec końców znajduje. A pierwsze anime to Imoimo. Tutaj sam uważam, ten skrót jest naprawdę przeepicki, czyli naprawdę bardzo słaba podróbka Romangi Sensei, która nie dość, że jest strasznie ultra niezabawna, to do tego anime to cierpi na słabą animację. W sumie nazywanie tej animacji słabą to trochę małe niedopowiedzenie, ale może kiedy indziej się bardziej na ten temat wypowiem. Kolejnym anime jest I My Me i zbiorowo podsumuję wszystkie sezony, bo wszystkie są równie chujowe. I My Me jest takie trochę Lucky Star Wannabe, ale ewidentnie temu anime to nie wychodzi. Nie dość, że odcinki trwają po 4 minuty, to do tego budżet tego anime to były $2, bo anime wygląda naprawdę obrzydliwie. I wiem, że chyba tak miało być, ale to po prostu nie wygląda. A chyba nie muszę wspominać, że z komedią to anime ma bardzo mało wspólnego. Kolejne dwa anime omówię zbiorczo, bo niby nie mają żadnego powiązania, ale są to dwa TV shorty, więc po co czas tracić. O ile Mangirl jest po prostu bardzo słabym anime o dziewczynkach, które chcą zrobić magazyn mangowy, to w przypadku drugiego anime już nieźle polecieli, ponieważ Wagamama High Spec jest na podstawie visual novel, która wygląda tak, a anime wygląda tak, więc coś ewidentnie poszło nie tak. Kolejnym niesamowitym anime wartym wspomnienia jest Mute King the Dancing Hero, gdzie na temat tego anime zrobiłem całą recenzję, do której serdecznie zapraszam. Ale w wielkim skrócie Mute King the Dancing Hero jest rebootem anime chyba z lat 80., gdzie ta komedia jest na niskim poziomie, postaci to jest gówno, a sama fabuła nie angażuje w ogóle widza. Kenja no Mago jest kolejną propozycją na najniższym stopniu mojej niesamowitej tier listy. Anime, które kompletnie się zepsuło po trzecim odcinku, gdzie do tego czasu było to spoko, fakt faktem nie wybijające się niczym, ale dosyć spoko isekai. Ale potem anime to było nudne, a już te ostatnie odcinki robiły się poważne i kompletnie to nie działało na korzyść tego anime, bo Kenja no Mago jest najbardziej typowym isekajem, jaki można sobie wyobrazić, a dawanie do tego jak poważnej fabuły w ogóle nie działało. I ostatnim anime w tym tierze jest Nobunaga Sensei. Niesamowita komedia, jak dorosły facet ma mieć dziecko ze 14-letnią dziewczynką, bo dziewczynie się Nobunaga pomylił, bo chodziło o Od Nobunagę. Ekstremalnie zabawne. Do tego niesamowitego pierdolnika dochodzą inne kobiece postacie, które są w skrócie zjebane i odradzam każdemu seans tego czegoś. No i mam kolejny tier i jako referencję powiem, że znajdują się tutaj anime, które dostało ode mnie ocenę od 4 do 5,5. A pierwszym anime będzie Shobicz, który jest naprawdę bardzo słabą komedią, gdzie top żarty są o bananach i tak jakby co, chodził w kasa. Niby w tym anime jest jeszcze romans, ale poza paroma wyjściami, nie wiem, na dwór czy to do zoo, to większość tego anime to te naprawdę chuj żarty. A taka stosunkowo wysoka ocena wzięła się z tego, że nie umarłem podczas oglądania tego. W sensie żarty były naprawdę słabe, ale dało się przeżyć. Było ciężko, ale dałem radę. I mamy pierwsze anime, które autentycznie mnie rozczarowało, ponieważ sam zamysł na Cheatcraft jest naprawdę spoko, ponieważ jest to anime o ściąganiu i wszystko jest w takiej śmiesznej, shonenowej otoczce, ale okazuje się szybko, że po drugim odcinku to anime jest okropnie nudne, a odcinki trwają po 12 minut, więc coś jest ewidentnie nie tak. Postacie charakterami praktycznie nie istnieją, a humor z czasem bywa naprawdę przewidywalny.
No i Kawaii Kereba. Fundamenty tego anime stoją na naprawdę niestabilnym gruncie, ponieważ topowymi żartami są naturalnie beznadziejne żarty z podtekstami, majty i inne osobowości postaci, tak samo jak fundamenty Tejiny Senpai, które są bardzo podobne, bo również są tak samo beznadziejne. Renai Flops jest ciekawym przypadkiem, ponieważ gdyby nie plot twist w połowie tego anime powiedzmy, to to anime byłoby tier niżej. A tak to plot twist był nawet spoko, ale wydaje mi się, że twórcy, nie wiem, czy się w jakiś sposób bali, czy zdali sobie sprawę, że fabuła zaczyna skręcać na odpowiednie tory i że główny bohater nie zachowuje się jak idiota, to postanowili, że muszą to koniecznie zmienić i bohater, jak i fabuła znowu są główne. I mamy pierwszą kontrowersyjną rzecz w tym odcinku, chyba że Kenja go lubisz, to wtedy nie wnikam. I mówię tutaj o tym anime z Gyaru. I słyszałem, że to anime jest naprawdę dobry, że jest to dobrze poprowadzony romans. I słyszałem inne superlatywy, więc chyba myślę, że ewidentnie źle oglądam to anime, ponieważ według mnie jest to trochę lepszy Koi to Uso, co <laughs> nie wiem, co ma znaczyć, Koi to Uso było po prostu słabe. Główny bohater jest do przeżycia, ma swoje momenty głupoty, ale powiedzmy, że jest ok. Ale ta Gyaru ewidentnie wykorzystuje swoje walory, co mnie mocno triggerowało i mam wrażenie, że ona z pierwszego odcinka, a z ostatniego się jakoś mało rozwinęła, ponieważ od drugiego odcinka widać, że coś jest na rzeczy. Nie wiem czemu, ale to anime mnie po prostu frustrowało. Humor nie jest na wysokim poziomie, a jedynym większym plusem jest chyba art style, bo całkiem pasował, a tak to kompletnie nie rozumiem fenomenu tego anime. A Ochan, będąc szczerym, nie byłoby złym anime i nawet nie złym anime, tylko po prostu humor tu jest bardzo nachalny, a nie są wysokich lotów. I tak wiem, jest to short, ale postacie tutaj to tragedia, bo poza Aho, która nie jest niesamowicie oryginalna, nie ma tutaj postaci, której byśmy już nie widzieli w innych średnio ambitnych komediach. W skrócie spoko anime, ale i tak nic ambitnego. No i mamy legendarną Eromanga Sensei, którą również nie wyróżnia kompletnie nic ambitnego, a w mojej opinii do dobrego anime dosyć dużo brakuje. W skrócie anime również z szablonu, dziwna relacja głównej bohaterki bohatera, oczywiście żarty z penisów, no jakby bez takich żartów by się obyło, ale jednak uważam, że są gorsze produkcje i oczywiście jeszcze więcej lepszych, ale koniec końców nie jest to w ostatnim tierze, więc jest to oglądalne w jakiś sposób. Witamy w tierze, gdzie niektóre anime mogę jako tako polecić, więc zacznijmy od Takunomi.
Jak to powiedział słynny fizyk Albert Einstein, piwo.
Jak to Axel powiedział, czyli anime o dziewczynkach, które mieszkają w jednym domu, chodzą normalnie do pracy, mają swoje problemy, ale na szczęście istnieje coś takiego jak piwo i inne alkohole, ale głównie piwo. No i dziewczyny piją to piwo, mówią jakieś tam swoje historie i w sumie to tyle. Naprawdę spoko short, bez głębokiej fabuły, a czasem można to rozśmieszyć. Sento Nisen jest naprawdę ciekawym anime, ponieważ mamy przedstawiony świat, gdzie w normalnej Japonii Jezus i Budda są współlokatorami. Anime momentami naprawdę zabawne, a jest stosunkowo nisko, ponieważ pod koniec fabuła już się dłużyła i dobrze zrobiłoby temu anime, jakby to wyszło w formacie TV, a nie jako film, wtedy akcja nie byłaby taka nudna. Aho Girl jest kolejnym shortem w tej tier liście. Tutaj mamy też bardzo głupi humor, bo sam tytuł anime nam o tym mówi. Uważam, że najlepszym top żartem w tym anime było nazwania psa pies. Ale nie będę ukrywał, że momentami humor był aż zbyt głupi, nawet bym powiedział, że prostacki, co było złe, więc które na przykład żarty na plaży, no nie, to słabe było. No i kolejna kontrowersja, czyli Zombieland Saga, które byłoby wyżej i samo anime jest naprawdę dobre, w sensie podobało mi się przez większość seansu, głównie z powodu na menadżera tych wszystkich idolek, ale końcówka bywa nudna i miałem wrażenie, że Zombieland Saga zamienia się w typową produkcję o idolkach, a nie o zombie idolkach, gdzie przez większość anime było to śmiesznie obśmiewane, ale nie oglądałem jeszcze drugiego sezonu, który słyszałem, że jest naprawdę dobry, więc może zmienię zdanie. Osake wa Fufun ni Natte Kara jest naprawdę ciekawe, ponieważ mąż robi drinki swojej żonie, która najczęściej wraca zmęczona z pracy i jest to naprawdę bardzo przyjemna komedia godna polecenia. Szkoda, że jest to short, który ma odcinki po 3 minuty, bo można było zrobić z tym anime coś o wiele bardziej rozwiniętego, ale i tak uważam, że jest to spoko short, tak samo jak następny short, który nawet posiada 2 sezony i znowu to anime jest o jakiejś parze, gdzie żona jest normalna, a mąż w tym przypadku wystarczy powiedzieć, że jest stereotypowym otaku. Zaskakująco przyjemna seria, która jest prosta w oglądaniu i też nie zabiera dużo czasu, bo odcinki trwają po 4 minuty, więc serdecznie polecam. I ostatnim anime w tym tierze jest Blend S, które mogłoby równie dobrze znaleźć się tier wyżej, bo to również nie jest oryginalne anime, ale które wykonuje wszystkie aspekty komedii w dobry sposób, ale doszedłem do wniosku, że w porównaniu do anime z tieru wyżej, Blend S jest po prostu trochę nijakie, co nie oznacza, że Blend S jest złe. Tak jak mówiłem, jest to poprawnie wykonane anime. Witam was w tierze, gdzie są anime według mnie dobre, ale które nie są jakimiś arcydziełami. Więc zacznijmy od Working. Anime typowe typu komedia slash praca, więc jak oglądaliście podobne anime w tym stylu, to Working was raczej nie zaskoczy, co nie zmienia faktu, że jest to naprawdę dobra komedia i nie byłbym sobą, gdybym nie polecił wam anime, o którym nikt nie słyszał, więc przedstawiam wam Tonkatsu DJ Agetaro. I ja wiem, wygląda to anime okropnie, ale uważam, że ten art style i animacja zajebiście pasują do klimatu tego anime i mi się przyjemnie oglądało progres naszego głównego bohatera. I muszę przyznać, że soundtrack ma naprawdę fajny klimacik również. Rilakkuma to Kaoru-san jest kolejnym anime, które jest naprawdę spoko. Miałbym opisać to anime w jednym wyrazie, to bym powiedział, że to anime jest po prostu słodkie. No patrzcie, jakie słodkie misie. No Rilakkuma jest naprawdę przyjemną serią, jak macie Netflixa i lubicie komedię, to w mojej opinii jest to anime dla was. Mimo iż nie wygląda to jak takie typowe anime, ale naprawdę jest to anime godne polecenia. Kiniro Masaki jest kompletnie luźną komedią szkolną, o której w sumie nie mam pojęcia, co mam więcej powiedzieć. Mnie osobiście nieraz ta komedia rozbawiła i do tego z tego anime pochodzi ta emotka. Akiba Maid Senso jest naprawdę ciekawym anime o gangach, o zabijaniu i to wszystko robią pokojówki. Fabuła jest dosyć oryginalna i w mojej opinii anime wypełnia swój potencjał, może nie do końca, ale nie uważam, że Akiba Maid War jest zmarnowanym potencjałem, ponieważ również momenty poważniejsze się tutaj pojawiają, ale na szczęście i tak anime to nie robi z siebie nie wiadomo czego i bardzo dobrze, bo obśmiewanie takich typowych akcji z filmów gangsterskich wychodzi Akiba Maid naprawdę dobrze. Siema, witam was w przedostatnim tierze. Co mam więcej powiedzieć? Od razu przejdźmy do pierwszego anime, którym jest Takagi-san.
Czyli naprawdę bardzo przyjemna komedia szkolna z wątkiem jakiegoś romansu, gdzie w skrócie Takagi robi bekę z głównego bohatera, ale to nie jest coś takiego, że ona go gnoi, czy nie wiem, wyzywa. W tym anime to wszystko jest bardzo niewinne i co najważniejsze, Takagi nie gnębi Nishikity, więc jakieś porównania do Nagatoro są odrobinę nietrafione. Naprawdę solidna seria w wielkim skrócie, a trzeci sezon jest naprawdę super. Aggretsuko było naprawdę dużym zaskoczeniem dla mnie, ponieważ nie spodziewałem się, że to anime będzie tak dobre, bo przy to oglądaniu myślałem, że aha, no okej, dobra, ruda panda jest księgową i będzie narzekała na pracę, bla bla bla, nudy. I może ten wątek korporacyjny oczywiście, że się pojawia, to jest naprawdę ciekawie poruszony, a nie jest to tylko i wyłącznie zwykłe narzekanie na to, ile ma się roboty. Ale coś, co mnie zdziwiło w innych sezonach, to wątki, które były inne i już pominę to darcie się do mikrofonu, było naprawdę bardzo spoko, ale anime to poruszało momentami naprawdę spoko tematy w dojrzały sposób, jak przykładowo romans z strasznie popularnym i sławnym typkiem, albo rozterki miłosne Hajdy. Naprawdę bardzo przyjemna seria i cieszę się, że Aggretsuko przez tyle sezonów trzyma ten sam poziom. Ani ni Tsukeru jest anime strasznie głupim, ale przy okazji bardzo zabawnym. Po prostu chciałem oglądać i poznawać nowe perypetie Shifena, Shimiao i ich przyjaciół. Humor może nie jest wyszukany, ale jest naprawdę bardzo skuteczny w tym, co ma osiągnąć. Anime ma do tego odcinki po 4 minuty, więc można na luzie w autobusie obejrzeć. Anime o pracy w księgarni, gdzie klienci to debile, a pracownicy noszą dziwne czapki, kaski, torby i nawet czaszki. A nie, on ogólnie jest szkieletem, ale to wszystko w normie. Bardzo zwariowane anime, które również mnie pozytywnie zaskoczyło, ponieważ patrząc na studio i na dosyć tajemniczego reżysera, nie miałem pojęcia, czego się spodziewać. I na pewno się nie nudziłem i na pewno się nie zawiodłem. I witam was w ostatnim tierze, gdzie znajdują się 4 anime. I pierwszym anime w tym najwyższym tierze jest Saiki Kusuo. Dosyć znana i lubiana seria i kompletnie się temu nie dziwię, ponieważ anime to posiada bardzo absurdalny humor, więc nie każdemu może się podobać, ale mi jak najbardziej ten humor siadał. Do tego dużo roboty robi sam Saiki, ziomal z niesamowitą siłą, który tak średnio utożsamia się z problemami innych, czemu się kompletnie dziwię. Z czasem, co zauważyłem i chyba nie jestem jedyną osobą, bo to dosyć proste do zauważenia jest, się zmienia i staje się bardziej ludzki, co uważam też za duży plus. Bocchi the Rock nie powinno nikogo dziwić w tym zestawieniu. Anime, które znikąd podbiła serca dużej ilości osób i również sukces tej serii w ogóle mnie nie dziwi. Bez wątpienia jedno z lepszych komedii, jakie widziałem i przy okazji też jedno z lepszych muzycznych anime, więc gorąco polecam. Yuru Camp jest naprawdę specyficznym anime, bo przecież jak można lubić anime, gdzie dziewczyny biwakują i w sumie to tyle, no brzmi jak totalne nudy. I ja totalnie rozumiem osoby, które tak uważają, ponieważ Yuru Camp trafia do swojego targetu, czyli do osób, które lubią się zrelaksować podczas oglądania anime i przy okazji się uśmiechnąć, bo to anime naprawdę nie oferuje nic więcej, ale najlepsze jest to, że to anime nie musi nic oferować, ponieważ rzeczy, które są tam pokazywane przez to anime, są wykonane wyśmienicie. Lokacje bazowane na prawdziwych miejscach, bardzo przyjemny art style, bardzo miłe i przyjemne postacie i niesamowita muzyka dająca unikalny klimat powodują, że Yuru Camp jest jednym z moich ulubionych anime.
I zostało nam jeszcze jedno anime. Jako już pogoda w Yuru Camp jest dosyć zimna, to może zmieńmy klimat o 180 stopni. I bez wątpienia Grand Blue jest moją ulubioną komedią, gdzie fabuła głównie się opiera na slapsticku, czyli na dosyć absurdalnym humorze i chlaniu dużej ilości wody. I czy może niektóre osoby mogą uważać ten humor za prymitywny? Oczywiście, że tak, ale ja nie zaliczam się do tych osób. I do tego Grand Blue dawało mi taki przyjemny klimat wakacji lata 2015. Może przez opening, który jest naprawdę idealny i idealnie pasuje do tego anime, jest naprawdę mocnym punktem tego anime i naprawdę gorąco polecam. Będzie gorąco plaża, <laughs> żarcik od prowadzącego. No, ale nie, naprawdę, naprawdę polecam Grand Blue i może nie jest to anime dla każdego, ale bez wątpienia warto spróbować tego anime, bo może jak mi, wam to anime bardzo się spodoba. I to tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Możecie zostawić suba i lajka, jak chcecie. I do usłyszenia za 2 tygodnie, mam nadzieję.